Ewangelia Mateusza, rozdział 25, część druga. A gdy przyjdzie Syn Człowieczy w chwale swojej i wszyscy aniołowie z nim, wtedy zasiądzie na tronie swej chwały i będą zgromadzone przed nim wszystkie narody i odłączy jedne od drugich, jak pasterz odłącza owce od kozłów. Jezus zapowiedział, że kiedy przyjdzie w chwale, odłączy jednych ludzi od drugich, tak jak owce od kozłów. W Palestynie owce i kozły zwykle pasły się razem, rozdzielano je tylko w razie koniecznej potrzeby, ale owce były cenione wyżej od kozłów. I ustawi owce po swojej prawicy, a kozły po lewicy. No, miejsce po prawicy było uważane za zaszczytne. Wtedy powie król tym po swojej prawicy: pójdźcie, błogosławieni Ojca mego, odziedziczcie królestwo przygotowane dla was od założenia świata. Nauczając podczas swojej publicznej działalności, Jezus wiele razy mówił o Królestwie Bożym, które jest już blisko. Ludzie w większości nie uwierzyli, że jest Mesjaszem i Królestwo nie zostało ustanowione, ale kiedy przyjdzie w chwale, nic nie będzie mogło go powstrzymać od wprowadzenia tego Królestwa. To stanie się jeszcze przed końcem świata. Ten sąd, który się tutaj odbywa, będzie jeszcze odbywał się na ziemi. Albowiem łaknąłem, a daliście mi jeść, pragnąłem, a daliście mi pić, byłem przychodniem, a przyjęliście mnie, byłem nagi, a przyodzialiście mnie, byłem chory, a odwiedzaliście mnie, byłem w więzieniu, a przychodziliście do mnie. To wszystkie te uczynki z wyjątkiem odwiedzania w więzieniu były przez pobożnych Żydów uznawane za podobające się Bogu. Wtedy odpowiedzą mu sprawiedliwi tymi słowy: Panie, kiedy widzieliśmy Cię łaknącym, a nakarmiliśmy Cię, albo pragnącym, a daliśmy Ci pić? A kiedy widzieliśmy Cię przechodniem i przyjęliśmy Cię, albo nagim i przyodzialiśmy Cię? I kiedy widzieliśmy Cię chorym albo w więzieniu i przychodziliśmy do Ciebie? A król odpowiadając powie im: Zaprawdę powiadam wam, cokolwiek uczyniliście jednemu z tych najmniejszych moich braci, mnie uczyniliście. Można się domyślać, że ci bracia Jezusa to są ci, którzy głosili Ewangelię w czasach wielkiego ucisku. I to według stosunku do tych swoich posłańców Jezus będzie sądził ludzi po powrocie. Z innych tekstów Pisma wynika, że szczególną rolę w tym głoszeniu odegrają Żydzi. Wtedy powie i tym po lewicy: idźcie ode mnie precz, przeklęci, w ogień wieczny zgotowany diabłu i jego aniołom. Widać, że piekło jest zasadniczo przygotowane dla diabła i jego aniołów. Upadłe anioły muszą tam trafić, a ludzie nie muszą. Albowiem łaknąłem, a nie daliście mi jeść, pragnąłem, a nie daliście mi pić. Byłem przychodniem, a nie przyjęliście mnie, nagim, a nie przyodzialiście mnie, chorym i w więzieniu i nie odwiedziliście mnie. Wtedy i oni odpowiedzą, mówiąc: Panie, kiedy widzieliśmy Cię łaknącym, albo pragnącym, albo przychodniem, albo nagim, albo chorym, albo w więzieniu i usłużyliśmy Ci. Wtedy im odpowie tymi słowy: Zaprawdę powiadam wam, czegokolwiek nie uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, i mnie nie uczyniliście. I odejdą ci na kaźń wieczną, sprawiedliwi zaś do życia wiecznego. To samo słowo jest użyte na życie i na karę. Także jeżeli kara nie jest wieczna, to i życie wieczne też nie jest wieczne.